Halo?
Halo, dzień dobry, pan Arkadiusz, pan Pawłowski?
Pomyłka.
Nie. Proszę pana, ja tu dzwonię z ofertą do pana. Yy, spokojnie, ten numer nie wycieknie, ja daję słowo honoru.
Przemo.
Słyszy, słyszy mnie pan?
pięć złotych. Dzwoń po części samochodowe z Allegro.
To jest pomyłka.
No gdzie, no przecież słyszę, że to jest pan Arek. Yy, ja ten świetny głos zawsze rozpoznam. Proszę pana, ja tutaj dzwonię w takiej sprawie, bo bardzo mi się podobają pana streamy. Bardzo często oglądam na Twitchu. I chciałbym panu zaproponować pewną ofertę, czy nie chciałby pan reklamować energetycznych napojów. Jest pan wystrzelony solidnie i myślę, że tutaj naprawdę y, może wyjść fajna współpraca.
Prosiłbym pisać na, na maila.
Kij. pięć złotych. Nudzi ci się to weź kij i pokusie mi
Dobrze?
Yy, Okej, ja tutaj powiem panu krótko i na temat, że to jest bardzo poważna propozycja, to nie jest żaden, wie pan, głupi żart.
X D X D X D X D X D X D X D X D X D X D X D A G D I S A.
Yy, I tak naprawdę preferuję kontakt pierwszego, wie pan. Tutaj, żeby maile giną, po prostu maile giną.
Mhm. Dobrze, ale mimo wszystko prosiłbym o maila, bo po prostu teraz właśnie za chwilę wchodzę na streama.
Panie Arkadiuszu, no to my będziemy go godnie oglądać, yy, będziemy wysyłać donaty za chwileczkę, niech pan się przygotuje, yy, bo naprawdę to jest nasza rodzinna firma, mamy tutaj energetyki, yy, już tak naprawdę, yy, no jest etap dystrybucji, będą na stacjach benzynowych, będą w żabkach, także fajnie by było, jakby pan Pawłowski był yy, na puszkach. Bardzo bym się, no byśmy się cieszyli, jest pan jednak gwiazdą, celebrytą, tak?
Meduska. Ja wiem, że to ty.
Halo? Kto?
Meduska.
Nie, ja, ja też go oglądam, wariata.
Meduska. Tak. Ja też cię oglądam, Meduska.
Nie Meduska, żaden Meduska.
Meduska, Meduska, Gabrysia Bąk.
Nie Meduska, nie Gabrysia Bąk.
To nie ja, to nie ja byłam, proszę pana.
<laughs> Mordeczko, doskonale od samego początku wiedziałem, że to ty.
To nie byłam ja.
<laughs>
Ty kłamczuszku.
A nie, nie, kłamczuszki to ta druga strona. Już nie będę mówił kto, bo temat zakończony. <laughs>
Uuu. O kurde. Powiedz mi... <laughs> Proszę się kurwa nie śmiać.
Pozdrawiam cię, Adrianku, kochany, mam nadzieję, że ci nie zniszczyłem filmu.
Nie, to jest live stream. Panie Pawłowski.
A, to dobrze.
Yy, <laughs> Panie Pawłowski,
Pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich widzów.
bo tutaj cały czas się dopytuję o High League. Możesz coś nam zdradzić, czy tak nie za bardzo? Chociaż jakąś maluteńką, yy, wiesz, jakiś ma maluteńki szczegół.
No, oczywiście, no mogę, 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 mo, mogę powiedzieć tylko tyle, że serdecznie zapraszam do tego, żeby śledzić, bo najbliższe dni będą naprawdę gorące. No a jak już przyjdzie do samego wydarzenia, no to możecie jakby uwierzyć panu Pawłowskiemu na słowo, że będzie się działo bardziej niż kiedykolwiek.
Dobrze, a jak się nazywa Instagram High League?
High League Official.
Dobrze, wejdę zobaczyć sobie, jak to wygląda. Ale to będzie gala M M A, tak?
No tak, ogólnie szeroko pojęta jakby celebrycko-freak fightowa, tak.
Aha, celebrycko-freakfightowa. No to jestem mega ciekawy, panie Pawłowski. Pan tam będzie prezenterem, czy...
No. No, między innymi. A, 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 pan, a pan Meduska to, to się, to się też tematem zainteresuje?
Yy, kurczę, ja się już zainteresowałem, bo jestem ciekawy, jak to po prostu wygląda. No ale wiadomo, nie?
O, no to pięknie.
No.
No to pięknie. No to pięknie. No to trzymam kciuki i serdecznie pozdrawiam wszystkich wspaniałych widzów. Kiedy będzie Medusa House?
Pozdrawiamy.
Kolejna, kiedy będzie kolejna część Medusa House?
Ciągle mnie ludzie o to pytają, jeszcze myślimy nad tym. Cały czas.
Super, super.
No.
No to ja się zgłaszam na chętnego, jak zawsze.
Także... Jezu, mega się cieszę. Mega się cieszę, panie Pawłowski. I powiedz mi jeszcze, mam takie pytanie, ten event, co mówiłeś mi z freestylem, kiedy to jest?
Yy, to jest jakoś w kwietniu, nie mam teraz kalendarza pod ręką.
Mhm. Dałbyś mi numer do organizatora? Później? Bo ja zgubiłem.
Pewnie, pewnie, że tak.
Ja, ja miałem gdzieś numer i zgubiłem.
Pewnie, że tak.
A tak sobie myślę, że myśl, myślę sobie tak, żebym mógł uderzyć, bo freestyle mi dobrze idzie.
Pewnie, że tak, nie ma problemu.
Tak mówią widzowie.
Nie ma problemu. No ja doskonale wiem, byłem świadkiem.
Ale to było słabe. Teraz ja trochę poćwiczyłem, to lecę.
<laughs>
No. Ziomeczku, słuchaj.
Szczególnie tym głosem.
Ziomeczku, słuchaj. Pękają wszystkie kości. Na słuchawce tutaj ma, jest pan Pawłowski. Ziomeczku, słuchaj. To jest niezła beka. Wjechała przed chwilą, kurde, niezła wkręta. Tutaj dzwoni piękna Janina.
Ja tu stoję.
No i również dzwoni również Gabrysia.
Pięć złotych. Dawaj do Oli wkręć, ja ze coś zamówiła.
Teraz ty.
um, dobra, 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 wchodzimy tu na pita. Mam nadzieję, że sprzeda się twa płyta i że nie będzie to płyta chłodniko... <laughs> chłodnikowa. Chciałem powiedzieć chodnikowa, ale kit.
No to teraz będzie tutaj Janina.
Genialny freestyle, nie? Płyta chłodnikowa.
Posłuchaj tego, to jest niezła rozkmina. Ja pierdzielę. Dużo kwasu. Mam nadzieję, że nie wkurwi mnie już Jasiu.
Pozdrawiam wszystkich widzów. Udanego live'a. Ja właśnie za chwilę wchodzę.
Pozdro! Ciągle kurwa wkurwiają mnie menele.
Ja właśnie wchodzę na streamka.
Posłuchaj, Arku, idę dzwonić na hotele.
Dobrej zabawy ci dzisiaj życzę i na kolejne zaproszenia na streamka liczę. Ahoj!
Dobrze, będą. Pozdrawiam cię, ahoj!
Siema.
Siema!
Cringe, cringe, jaki kurwa cringe? Nie można sobie pożartować? Weź, nie bądź takim gburem, ja pierdolę, piszę.